Zbigniew Strzałkowski urodził się 3 lipca 1958 roku w Tarnowie. Mieszkał razem z rodziną w pobliskiej wsi Zawada. Tutaj też uczęszczał do szkoły podstawowej. W swojej rodzinnej parafii był ministrantem i lektorem. Jesienią 1973 roku Zbigniew rozpoczął naukę w technikum mechanicznym w Tarnowie, której zwieńczeniem było zdanie matury w maju 1978 roku. Przez niecały rok pracował w Państwowym Ośrodku Maszynowym. Następnie zadecydował o wstąpieniu do zakonu. W jego podaniu z prośbą o przyjęcie możemy przeczytać: Pragnę służyć Bogu, gdziekolwiek mnie powoła, w kraju lub na misjach. Nowicjat rozpoczął 1 września 1979 roku w Smardzewicach. Michał Tomaszek urodził się 23 września 1960 roku w Łękawicy koło Żywca. Jego tata zmarł tuż po pierwszej komunii syna. Ciężar utrzymania rodziny spadł na mamę. Po ukończeniu szkoły podstawowej Michał rozpoczął naukę w niższym seminarium duchownym w Legnicy. Już wtedy dał się poznać jako człowiek modlitwy. Zdał maturę w maju 1980 roku. Niedługo po tym poprosił o przyjęcie do Franciszkanów. W swoim podaniu pisał: Już od dawna jestem przekonany, że mam powołanie do kapłaństwa i zakonu. Pragnieniem moim jest praca na misjach, by w ten sposób służyć Bogu i Niepokalanej. Nowicjat rozpoczął 31 sierpnia 1980 roku. Tu po raz pierwszy spotkał się ze Zbyszkiem, uczestnicząc we mszy świętej, na której ten składał swoje pierwsze śluby zakonne. Ponownie spotkali się już w krakowskim seminarium Franciszkanów. W czasie studiów Zbigniew zaangażował się w działalność na rzecz ochrony środowiska. Był jednym z założycieli ruchu ekologicznego świętego Franciszka z Asyżu. Michał w czasie seminarium wiele czasu poświęcał niepełnosprawnym dzieciom. Zbyszek, pełniąc funkcję dziekana, czyli odpowiedzialnego za codzienne obowiązki kleryków, na swojego współpracownika wybrał właśnie Michała. Powoli zbliżał się czas podejmowania ważnych decyzji.
Zbigniew złożył śluby wieczyste 8 grudnia 1984 roku. Michał dokładnie rok później. Podczas tej samej Eucharystii 7 czerwca 1986 roku we Wrocławiu bracia zostali wyświęceni. Michał na diakona, a Zbigniew na prezbitera. Młody kapłan podjął pracę w niższym seminarium duchownym w Legnicy, gdzie będąc wychowawcą pełnił też obowiązki administracyjne. Michał w tym czasie dokończył studia i przyjął święcenia kapłańskie 23 maja 1987 roku i został skierowany do pracy duszpasterskiej w Pieńsku. Tymczasem przełożeni krakowskiej prowincji coraz realniej planowali otwarcie nowej misji w Peru. Ojciec Zbigniew wyjechał tam wraz z ojcem Jarosławem Wysoczańskim 28 listopada 1988 roku. Michał dołączył do nich pół roku później. Młodzi Franciszkanie mieli zająć się położoną w Andach parafią w Pariacoto. Obejmowała ona około 70 wiosek rozrzuconych w trudno dostępnym górskim terenie. Bracia dojeżdżali do nich raz w roku na odpust, by wyspowiadać miejscowych ludzi, odprawić dla nich mszę świętą, ochrzcić dzieci i pobłogosławić nowe małżeństwa. Ponadto dbali o rozwój cywilizacyjny miejscowych. Organizowali dla ludzi spotkania z lekarzami. Przeprowadzali różne kursy dotyczące na przykład sposobu doprowadzenia do domu wody pitnej. Ojciec Michał, podobnie jak w Polsce, odnalazł się doskonale w roli duszpasterza dzieci i młodzieży. Grupka, z którą pracował, powiększała się w niezwykłym tempie. Często zabierał swoich podopiecznych na wycieczki po okolicy. Ojciec Zbigniew w czasie misji był opiekunem chorych. Bardzo lubił wędrować po górach otaczających Pariacoto. Nie przepuszczał okazji do rozmowy z miejscowymi, dzięki czemu coraz lepiej rozumiał rzeczywistość, w której się znajdowali, a nie była ona łatwa. W Peru panował kryzys gospodarczo-polityczny. Rozwijał się terroryzm, za który odpowiadał zbrojny odłam Komunistycznej Partii Peru Sendero Luminoso. Jego działacze nie tolerowali władz państwowych i instytucji kościelnych. Od 1989 roku w Pariacoto terroryści pojawiali się kilka razy, niszcząc m.in. posterunek policji i porywając ciężarówkę Caritas.
Po raz kolejny przybyli do Pariacoto w piątek 9 sierpnia 1991 roku. Tuż po zakończeniu wieczornej Eucharystii pojmali ojca Zbigniewa i ojca Michała. Napastnicy oskarżyli misjonarzy o działalność ewangelizacyjną i charytatywną, co według nich było opium dla ludu i hamowało rewolucję. Wywieźli ich poza wieś i tam zamordowali. Na plecach ojca Zbigniewa zostawiono kartkę z napisem: Tak umierają sługusy imperializmu. Wraz z braćmi zginął też wójt Pariacoto. Terroryści podpalili samochody ukradzione z misji i uciekli. Ciała zabitych w sobotę rano przetransportowano do kościoła, potem do szpitala w Casma, by dokonać autopsji. W niedzielę 11 sierpnia trumny z ich ciałami przywieziono do Pariacoto. Wzdłuż drogi miejscowi przygotowali bramy z kwiatów i transparenty ze słowami pożegnania. W samej wiosce na kondukt oczekiwał tłum ludzi. Drogi były wyścielone kwiatami. Wierni czuwali na modlitwie przy trumnach całą noc. Pogrzeb odbył się w poniedziałek, 12 sierpnia. Obu młodych franciszkanów od razu uznano za męczenników, którzy z miłości do Boga i dla dobra powierzonych sobie ludzi oddali swoje życie, mężnie zachowując się aż do chwili śmierci. Przeprowadzony proces beatyfikacyjny potwierdził to powszechne przekonanie. Decyzją papieża Franciszka ojciec Zbigniew, ojciec Michał i ksiądz Alessandro, który zginął niedługo po Polakach, dołączą do grona błogosławionych Kościoła katolickiego.